Hej, na samym wstępie bardzo chciała podziękować Lianeczce, która wysłała mi te buty. Już dawno sobie mi nie wysłała, ale cały czas zapomniałam jej pozdrowić, więc bardzo Ci dziękuję i Cię pozdrawiam. No a Was zapraszam do oglądania. Hej kochani, z tej strony ja, Wiktoriax, witam w dzisiejszym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mam dla Was odcinek, w którym będę robić losowego skina. To jest już jakby drugi odcinek z tej serii, bo pierwszy odcinek jest już na moim kanale i nagrałam go dosyć dawno, jakość była też trochę gorsza niż jest teraz. No i też chciałabym bardzo podziękować mojej widzce, która zrobiła mi tego pięknego skina. Jak widzicie, jest on naprawdę ładny i on jest pomarańczowy, a ja swojego czasu bardzo mi się podoba pomarańczowy kolor, więc idealnie trafiła. No i też skin jest bardzo ładny. No i w sumie już bez przedłużenia idę losować. Ok, więc na początek wylosuję sobie fryzurę. Mam tutaj kilka fryzur, no więc sobie losujemy. Niech to będzie może to. I są to włosy rozpuszczone, więc już zaczynam. Ok, to jak wylosowałam fryzurę, to teraz sobie wylosuję, jaki kolor ma być tej fryzury. Tutaj niech to będzie wycelować. Ok, mam coś, no to niech to będzie to. I to będą włosy brązowe, więc fajnie. Akurat będę mogła sobie użyć, bo ja mam włosy brązowe. No i prawda, jak mamy już włosy, to też jakieś dodatki do tych włosów, więc też tutaj mam kilka rzeczy. Wylosujemy sobie jedną. Niech to będzie to. Okej, mam coś. Uszy pandy, ale się fajnie złożyło. No superowo. Okej, teraz mam jaką bluzkę. Jak widzicie, mało jest tego, ale są mega różnorodne, więc mam nadzieję, że wylosuję coś fajnego. Dobra, dobra. Okej, niech to będzie to. I to jest bluza, więc super, super. A tutaj mam odcienie jakie, więc jeżeli będzie to na przykład chłodny, to wezmę chłodny odcień brązowego. Dobra, więc mam tutaj chłodne i ciepłe, tylko niech to będzie ta kartka. I są to ciepłe. No i na wykończenie mamy dodatki, czyli w sumie to takie urozmaicenie, czyli krzyżyki, migotki albo nic, więc oby to były migotki, bo ostatnio bardzo lubię je używać. Więc niech to będzie ta kartka, ta. Oby to nie było brak. O, i krzyżyki, więc fajnie się składa, no więc w sumie ja już zabieram się do robienia. Dobra, przyznaję się, miałam nagrać dźwięk, ale miałam w domu za głośno i tego dźwięku po prostu nie ma, więc oglądajcie sobie teraz przyspieszenie. Gdy skończę gadać, to dam wam jakąś muzyczkę, ale chciałabym sobie z wami pogadać. Na początku, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, czy podoba wam się wasz plan lekcji. Mi osobiście mój plan lekcji odpowiada, ale nie wiem w sumie czemu.
Mimo wszystko mam 8 lekcji na początku tygodnia, czyli przez 3 dni i też chciałabym Was poinformować, że czasami mogę nie dać rady wrzucać odcinka, więc gdy nie będzie odcinka, nie denerwujcie się, będę regularnie nagrywać wtedy, jak będę mogła. Odcinki czasami będą się pojawiać tylko raz w tygodniu, no bo gdy załóżmy nagram odcinka w poniedziałek, a gdy wrócę we wtorek ze szkoły, wrócę ze szkoły o 15:15, potem będę w domu z moim młodszym bratem, którym się będę musiała zajmować, więc nie będę mogła jakby nagrać czegoś w ciszy, tak, bo jednak jest, no, małe dzieci hałasują, nawet takie trochę starsze hałasują, nie będę kazać mojemu bratu być cicho i nie będę się nigdzie zamykać, więc jeżeli odcinek się nie pojawi, to bardzo Was za to przepraszam, ale ja będę starać się wrzucać takie odcinki typu Speed Bullet, gdzie na przykład nawet będę budować jakiegoś skina bez gadania. No i też bardzo bym chciała Was poprosić o to, abyście weszli na moją ścianę i zostawili tam polubienie albo użycie tego skina, który zrobiłam. Naprawdę ten skin mi się mega podoba. No i też chciałam Was przeprosić za jedną rzecz, czyli że patrzyłam sobie, jak zrobić tą fryzurę, którą właśnie wykonuję, bo totalnie zapomniałam. Ja tą fryzurę robiłam tak dawno, że ja nie pamiętałam, jak ją się robi, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No i w sumie już kończę, już się zamykam, już Wam daję oglądać, posłuchajcie sobie jakieś tam muzyczki w tle i wybaczcie mi wszystkie moje błędy życiowe, <laughs> Ja już kończę, pa!
Ok, a więc skończony skin prezentuje się w ten sposób. Mi się ten skin osobiście bardzo podoba. Jeżeli chcecie, możecie go użyć i napisać w komentarzu, jak podoba się Wam on, jak ten skin podoba się Wam. Nie umiem mówić. No i też bardzo bym Was chciała poprosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I to było tyle w tym odcinku. Ja jestem Wiktoria, Wy jesteście widzami, ja się z wami żegnam. Pa!